Dzień dobry Państwu. <laughs> Świta już biało się robi. Zgodnie z obietnicą nagrywam, nagrywam kolejnego live'a z opowieści Czapy. Tym razem będę się podpierał tekstami świeżymi z dzisiejszej nocy. Kochani, o drugiej w nocy wstałem i postanowiłem pisać pamiętnik, ponieważ brakuje mi dnia, żeby udokumentować, że naprawdę nie mam czasu na pierdoły, że północy spędzam w różnych sytuacjach i padam w południe chwilę, potem znowu doba powinna mieć dwadzieścia osiem niestety. Kochani, więc tak, wstałem o drugiej, nie sprawdzając, czy, która jest godzina oczywiście, nie paląc światła, przeszedłem do łazienki. Do godziny drugiej czterdzieści przebywałem w łazience, poddając się rozkoszom robienia porządków, goleniem, perfumowaniem, kremowaniem i doprowadzeniem do świętności górnej połowy mojego ciała. Ze zmoczeniem głowy, tak, tak, regulacją długości wąsów, włosów pojedynczych oraz dezynfekcją maski, którą będę dzisiaj używał, i rękawiczek chirurgicznych. Obustronnie, obustronnie, tak, tą, tą siedemdziesiątką śmierdzącą alkoholem. Potem mam takie problemy, że y, ja śmierdzę też alkoholem, ale to chyba wszyscy kierowcy teraz mają tak, że od nich czuć. Z łazienki wyszedłem o godzinie drugiej czterdzieści, o godzinie trzeciej, nie, do godziny trzeciej robiłem porządki w kuchni poprzez mycie blatów, piecyka, płyty. Zrobiłem cztery kromki z pastą twarogową, nastawiłem pięć jajek na pastę jajową, podłączyłem, to spisałem, bo to będziesz pamiętał, podłączyłem ładowarkę do przedłużacza na stole, tak, żonie, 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 bo moja była naładowana. Sprząt, sprzątnąłem stół i ułożenie wszystkich. Wykonałem też kawę bez mleka oraz zioła do zwalczania cukru w organizmie. Oba napoje oczywiście wypiłem słodzone cukrem, po czym przygotowałem do na dzisiaj, a dokumenty do dzisiaj, te papiery, które kiedy przyszedłem, przyjmuję konsultacje telefoniczne w czwartki i kto w ośrodku w Orzeszu, gdzie mam podopieczną, tam mam dzwonić. Przygotowałem do napisania czegokolwiek, czyli jakieś długopisy, pisaki, cienkopisy i takie pierdoły. I Ścierałem ponownie blaty, bo które zbrudziłem w międzyczasie. Wypuści-, wypuściłem koty z więzienia, yy, prawda, bo były w innym pokoju. Bo atakowały już klamkę, już słyszałem, że skaczą po klamce, bo umieją skakać po klamce, tak, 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 tak. Yy, no, napisanie tego, co czytam właśnie, też teraz mi to zajęło czas, raz wypiciem kawy z cukrem, bez mleka, ale z, z, z zalanym w zlewie, bo nie wolno mi, aha, yy, i zalanie tego kubka z kawy, prawda, w zlewie, bo nie wolno mi myć garnków, bo ja robię to niedobrze. Yy, I teraz tak, garnków w domu nie wolno, tak, nie wolno mi też palić papierosów, gdy ktoś śpi, bo mamy salono, kuchnię połączoną razem, więc jak ktoś śpi, to nie wolno mi smażyć jajecznicy, bo są zapachy, które budzą i niedobrze jest. No, to taki mały terror domowy. Mm. Jest trzecia siedemnaście, robię sobie y, dwa papierosy, y, bardzo chujowe, bardzo chujowe, y, gdyż ich nie lubię, a nie wolno mi w nocy jechać na Orlen, y, kupić fajki, jakie y, przepisał mi kardiolog, pozawałowy kardiolog, który mieszka niedaleko, prawda, tutaj nas i który prowadzi mnie od trzech lat, prawda, leczy moje serce. Dobrze leczy, dobrze, coraz zdrowszy jestem, nawet nie kazał mi sobie przychodzić tak często do siebie, dlatego że yy, no, jestem zdrowy. Mam ciśnienie sto dwadzieścia na osiemdziesiąt, więc ale prochy na yy, obniżenie ciśnienia miły kazał jeden dziennie, tak. Yy, no i co, no, no co, no co. Dlatego, no, poszedłem w końcu do tego studia tutaj, ale nie powłączałem to wszystko, te patefony, na teraz to pokażę wszystko, prawda, światła, duperele, mikrofony, słuchawki, yy, żeby zagrać tego live'a, prawda, to no trochę czasu schodzi. Yy, da, jeszcze musiałem dająć kot, kotom na talerze, oczywiście mokrego, yy, prawda, yy, ale one, ja im nałożyłem, to one już spały u mojej kochanej żony, yy, mają to gdzieś, yy, więc śpią sobie z nią. Jest trzecia trzydzieści. Yy, jaja się właśnie ugotowały, więc będę robił pastę ze szczypiorkiem oczywiście, yy, z tym, że muszę iść na pole go zerwać, bo on się tam rozplenił gdzieś na... Yy, nie, no dobra.
No i co tu, aha. Wymyślny ten bez zapalania cud. Aha, no tak, że siedzę już od drugiej, półtora godziny. Jeszcze nie zapaliłem papierosa, no. No, no. Jak ja, mi lekarz kazał palić, prawda? Ja, ja jadę na taki Orlen, prawda? I, i mówię, czy są Westy Ice'y. Oni mówią, że nie prowadzimy Westu Ice'u. To nie tylko oni, tak. To ja mam zastępcze lekarstwa, prawda? I gdzieś tutaj do tych pisałem, że ja mogę ewentualnie, teraz zmienimy sobie rękę, już kartki pozbyłem się, yy, yy, i po prostu yy, zmienimy sobie mikrofony. Yy, tak, no bo czy, pytam się, czy są zastępcze, yy, prawda, na receptę, na przykład yy, kamele z jednym klikiem albo palmale z dwoma klikami, no, różnie to jest, no. Także yy, zaraz sobie zrobię yy, sztucznego papierosa śmierdzącego. Ble. Yy, będę musiał jednak, yy, jak zaświta i otworzą mi sklep ten tutaj podręczny, który otworzą go o szóstej rano, która jest teraz, nigdzie, nigdzie nie widać, tutaj nie widać, nie mam zegarów na ścianach. No to y, kupię oczywiście mleko do kawy, kotom coś do jedzenia, y, żonie znowu paczkę tytoniu. Y, no i pewnie kupię jedne fajki w rezerwie, bo jak nie ma nic gorszego jak robienie fajek, y, gdy się chce palić i one nie wychodzą i się łamią i są cienkie i w ogóle jest dom wariatów. Y, tu pokażę, y, jakie mam tutaj gadżety za sobą. Y, tu, tu jest prośba mojej córki, prawda, y, żeby, y, żeby po prostu nie wchodzić tutaj do tego pomieszczenia, jak ktoś waży więcej niż siedem ton. Tu ma coś, aha, że można tu przyjechać do nas czasem tramwajem czy nacką, ale tylko chyba gdzie ona, do Bieżanowa, a z Bieżanowa to już sobie na pieszo i dwie godziny, dwie godziny, ja z Wieliczki siedem godzin w nocy o pierwszej w deszczu, to tutaj, no nie wiem, taksówkę najlepiej wziąć za pięćset złotych. Co tu ciekawego mamy jeszcze? No mamy trochę, co mamy, no co mamy? Mamy trochę sprzętu tutaj muzycznego, trochę yy, dzieł artystycznych yy, jednej młodej artystki, prawda, która tutaj mieszka z nami, dzieła, no plakaty oczywiście dziwnych zespołów Miliwany, prawda, i kolegi tam, który nam się, że tak powiem, musiałem się nauczyć jego historii, ja go osobiście nie znałem, no ale on się tam przedawkował, biedak, no. No i, i proszę Państwa, i to wychodzi w dziewięć minut, to jest długi film. Wszystkiego dobrego.